Cześć, witam. W dzisiejszym filmie chciałem Wam zaprezentować wymianę palnika numer 26 w mojej spawarce Magnum. To jest Magnum THF 220S AC/DC. Tutaj są dwie żyły. Jedna żyła jest prądowa, druga jest gazowa i trzeci jest jako przełącznik i to wszystko idzie w tym gumowym przewodzie. Cały ten zestaw tworzy taką sztywną strukturę. To jest zestaw 4-metrowy, oryginalny, taki jak w komplecie dostaję do spawarki. Ten cały zestaw palnika z tymi przewodami wymieniam na bardziej nowoczesny. Zakupiłem od CK 17, to jest palnik numer 17 na przewodzie superFlex. Wygląda to tak. Zobaczcie. Jest na jednej żyle prądowo-gazowej. Mam do tego złączki. Tak się prezentuje cały zestaw numer 17 i to też jest flex. A więc zapraszam do oglądania. Dodam, że do tego zestawu mogę wykręcić ten palnik numer 17 i przykręcić palnik numer 9. Także przy jednym przewodzie obsługujemy dwie wielkości palnika. Do tego mam taki zestaw przyłączeniowy. Zestaw przyłączeniowy 3550 i przewód gazowy. U mnie jest na szybko złączkę, ale mam tutaj taką przejściówkę. Zaraz zobaczycie, jak to wszystko wymieniam.
35-50 to jest takie standardowe w spawarkach złącze. Tą 26 zostawię sobie na większe amperaże lub do grubszego aluminium. Patrząc na stare wejście, delikatnie mi tutaj nie pasuje. Muszę to nowe złącze, muszę je troszkę przyszlifować, ponieważ tutaj mam 2 mm od tego miejsca. Tutaj mam 4. Muszę 2 mm tutaj w tym miejscu. Muszę 2 mm zeszlifować albo odciąć. Tu nam zostaje przewód gazowy. Do niego mam taką przejściówkę. Główny przewód prądowo-gazowy z palnikiem.
Mamy już wszystko połączone. Mamy nasz flex. Ten przewód jest niesamowicie miękki. No naprawdę ciężko to powiedzieć, ale w porównaniu z tym, co przedtem było, to jest niebo a ziemia. Sterowanie będę miał albo dokupię przycisk, który zamontuję tutaj na rękojeści albo gdzieś w tym miejscu. Będzie przesuwny, będzie można nim obracać. A jeżeli nie, to mam do niego ten pedał. To jest na dwa piny. W tym urządzeniu nie ma sterowania na amperażu, także tylko mamy typu włącz, wyłącz. W zasadzie mamy wszystko już połączone, gotowe do pracy. Przy okazji dodam, zobaczcie, uruchomiłem spawarkę, ona nie wydaje żadnego dźwięku. Dopóki się długo nią nie pracuje i się nie zagrzeje, ona nie wydaje żadnego dźwięku, żaden wentylator nie chodzi. Jest totalna cisza. Świetnie się pracuje z takim urządzeniem. A więc mamy wszystko połączone. Wszystko działa. Prąd wyzwala, przełącznik działa. I do tego, jak wspomniałem wcześniej, mogę odkręcić palnik 17.
Bo 17 i 9 ma ten sam mały gwint. I mogę podpiąć dziewiątkę. I mamy jeszcze mniejszy palnik. Tu też jest z flexem. Także mamy i od razu dziewiąteczkę na jednym przewodzie. Wystarczy wymienić główkę. Szybkie odkręcenie jednej śruby i mamy małą, bardzo wygodną dziewiąteczkę. I mamy z powrotem 17. Wszystkie akcesoria z 26 pasują do 17. Wszystkie akcesoria pasują do 17, ale już do dziewiątki trzeba mieć osobny zestaw. Znowu dziewiątka z 17 chodzi na jednym przewodzie. To tyle w dzisiejszym filmie. Tyle ode mnie. Pozdrawiam i do usłyszenia.